Okej, kontynuuj. Go. Dobra. dwa zero da, dla antyterrorystów. No cóż. dwadzieścia sekund do końca rundy. Spoko. Dwóch jest na dole. U. Słabo z celowaniem. No cóż. Okej. Dobra. A, którym się kupowało? B. Nie wiem, karabiny wezmę. Może akacz na początek. No i bierzemy się do roboty, tak? Bierzemy się do roboty. Pójdę za nimi jak coś. O, takie lagi. Shit. Nie wiem. Będę napierdalał, tak? Z karabinu. Może tutaj pójdę. Gdziekolwiek pójdę, tak? Gdziekolwiek. Ło! Shit. Ua. Okej. Tutaj też są powtórki. Spoko. O, tamten z tyłu też był. No cóż. Dobrze wiedzieć. O, jeden terrorysta został, niestety. jeden na sześć. No właśnie. cztery zero. Okej. Tam się chyba ładuje powtórka, tak? Eee, wezmę tak. Nie wiem. Sprzęt wezmę? Nie, granaty wezmę. Granat zaczepny. Granat zaczepny to jest taki zwykły granat odłamkowy. Okej. Spoko. Nie ma problemu. Pierdolę się. Nice.
Pierdalam się dalej. Nie wiem, ktoś tutaj jest zamachowcem, tak? Chyba tak. Gdzie on poszedł z tą bombą? Why, man? O, ktoś tutaj jest? Ajajaj. Słabo. Niestety mojego kolega też zabił. O, dodatkowo otrzymałem za to asystę. Ale niestety kolejna przegrana. Przegrana runda. Cóż. Okej. Bierzemy, nie wiem, P M.
Drive them from our lands.
A, strzelbę sobie wezmę. Taką dobrą, porządną strzelbę. Co ty robisz, kurwa, człowieku? Nie wiem, wpierdolę się tutaj, na przykład. Dobrze? A, ktoś tutaj jebał A W P. Hmm. Tak mnie zajebał, okej. No nieźle strzela tą A W P. Pewna przegrana niestety w tym meczu. To jest w tej chwili pięć zero. Gdybym do, dołączył do antyterrorystów, to by było nieźle, tak? Tak to chuj. Okej, stać mnie na karabin jakiś. Gail wezmę. Zaczepny oczywiście, lecimy. Wezmę tak. Nie wiem, pójdę może tutaj. O, ładna główka. Okej. No zajeb go, kurwa, co jest z tymi kulami, ludzie? siedemdziesiąt osiem punktów obrażeń. Matko boska. Dobrze, że ja mam tutaj asystę.
trzy na cztery. Asysty dwie. No tak. Nie no, wszyscy tutaj jebią z, z A W P, tak? Nie oszukujmy się. Oczywiście chodzi o drużynę przeciwną, tak? No nie wszyscy tam jebią z A W P. Okej. Karabiny. Nie wiem, wezmę S G. Co mi tam? Wymieszać drużyny? Wezmę nie. No, równo się zrobiło. Żadnego z nich nie zajebałem. Fuck's sake. U, nieźle, nieźle. O, kolejna asysta padła, tak? Tak. Kolejna asysta. Oczywiście będzie kolejna przegrana. U. Czyżby oni się jakoś kontaktowali ze sobą, czy co? Nie wiem. Bo widzę na mapie wrogów, jak zdechłem. I nie wiem, czy kontaktują się przez komunikator internetowy typu Skype, nie wiem, TeamSpeak trzy. Pewnie tak, nie? Aha, dwa na dwa. Jeden ktoś chodzi na rozszerzone A. Jeden terrorysta jest na niższym tunelu. Teraz jest na górnym. Jest przy B i plantuje. Wszyscy lecą na B. Dobrze. Wygrasz jedną. Dobrze. Wygrał jedną rundę. Wow. dziesięć na siedem staty ma.
Eee, wezmę może jakiś mak. Granat dymny też wezmę. No, ktoś już został zabity przez A W P. Okej. Nie wiem, zaczaję się tutaj mniej więcej. Ło! Fuck's sake. Ło! Aż go zajebałem, okej. Rzucę tutaj granata. Bo tutaj ktoś był. Ups. Magazynek. Ktoś tutaj już plantuje, tak? Tak. Nice. Fuck. Nie wyszło. O, asysta wpadła, okej. Dwa na jeden. Nie tak. Okej, siedem dwa. Dobra, punkt meczowy po raz kolejny. Eee, wezmę może obrzyna. No i lecimy tutaj. Nie no, ktoś tutaj nie gra, tak? O, mam tutaj koktajl Mołotowa. Co jest? Czego ty chcesz, śmieciu? Już cię nie ma. Nice. O, można tutaj podnosić. Zamień na A K cztery trzydzieści siedem. Dobrze. Idziemy na A. O, ktoś tutaj idzie. Ło, aż mi się zacięła myszka. Ło. A. Autosniper. Shit.
It's a joke.
Zatknij się.
Сколько у них в команде четырёх?
Nie wiem, czy to jest język ukraiński, rosyjski. Ops. No.
Nie back in
Ładnie.
Oh,
Nice! Pięknie to było. No, pięknie to było.
Oh, good game, good game.
Okej, odrabiamy teraz straty. Okej, spoko. Wezmę może G trzy S G jeden. Czy wie ktoś, jak się pisze? Nie wiem, enterem? Enterem się nie da. Którym przyciskiem się pisze? Nie wiem. Okej. Zajebałem go. Spoko. Pójdę na A. Fuck's sake. Ua. Nie wyszło, nie wyszło. Dwóch stoi na A.
window. Oh my god, man, you have a auto noob and don't one gosh.
No niestety przegraliśmy mecz.
Э, Team O M G, таджик. Хак.
O, skrzynia Chroma dwa. Okej, wczytała mi się mapa już. Spoko. Go. Bierzemy terrorystę znowu. Tym razem gramy na mapie Mirage. O, aż mnie oślepiło.
Wow, what?
Dobra. Jest zero zero. Jest siedmiu graczy po stronie antyterrorystów, natomiast jeden żywy gracz jest w drużynie terrorystów. Ktoś tam ma nick o kurwa, ktoś tam ma nick I'm Efson, I am Efson chyba, tak, tak. U, nie wyszło, nie wyszło.
Dobra, lecimy dalej. E, wezmę A K trzy, granat zaczepny, no i lecimy. No, naprawdę, człowieku. Ło. Dobrze, zajebany. Ktoś tutaj chce mnie zajebać. Dobrze. Kolejny kill. Kolejny kill. Nice. Ależ mi dobrze idzie. Gdzie jest bomba? Hello, my friend. What? Dobrze. Ostatnia kulka. Jest spoko. Ajajaj, nie wyszło. No, czterech zabitych graczy. Spoko, spoko. W tej rundzie jeszcze. Hmm, dwóch na dwóch. Jeden zamachowiec będzie chyba plantował na A.
And the palace, and the palace.
Jeden terrorysta został zabity. Antyterrorysta, sorry. Drugi też. Nice. Po jeden. Dobra, kupimy może jakiegoś P M A. Na przykład P P Bizon. Taka prosta broń. sześćdziesiąt cztery kul w magazynku. Idziemy, nie? Było blisko. Zadane obrażenie osiemdziesiąt cztery. Ładna główka, ładna główka. osiemdziesiąt cztery obrażeń zadałem. Niestety.
I try.
Check my father, check, check, check. My name is Daniel.
O, plantuje gość nasz.
Really,
To tutaj bierze? Aha. O kurwa. Rozbroił bombę. Spoko. O, wezmę kolejnego P M A P dziewięćdziesiąt. Lecimy. O, kim ty kurwa jesteś? Ależ ich zajebałem. No proszę. Double kill. Coś tutaj będzie? Nie wiem. Nice. Trzeci w tej rundzie. Czwarty. Okej. Ajajaj. Trzech tutaj było. Nie wyszło. osiem trzy. No i niestety trzy jeden dla antyterrorystów. Wezmę to tak, mniej więcej. Aha, mogę tym przybliżyć. Spoko. Aha. Ajajaj. Dobrze się skoncentrował ten gracz. Okej.
No jak widać, nieświadomy gracz tutaj um, został zabity, tak? U M P sobie weźmiemy. Idziemy. Myślałem, że się ukryłem przed ścianą, a to proszę. Hmm. Niestety chyba to będzie kolejna wygrana po stronie antyterrorystów. No cóż.
Go, go, go! Grenade! My brother. Let's go, let's go!
No zaskoczył mnie gracz.
Let's go, let's go!
Dobrze, że nie zostałem przez niego oślepiony, tak? O, asysta, okej.
Smoke! Grenade! Let's go, let's go!
Popróbujmy tą broń jeszcze raz. Bo jak grałem tą bronią, to jeden kill mi wyszedł. Niestety.
I'm throwing smoke.
Ło! Aha, odtąd przyszli, okej. Spoko. Kolejna runda. Przegrana. Punkt meczowy już? Okej. Uuu, niezłe to było. Niezłe, niezłe. Ajajaj. Szybkość się też tutaj liczy niestety. W tej grze. osiemdziesiąt cztery punkty obrażeń. Brakowało szesnaście punktów obrażeń, żeby go po prostu zajebać, tak? Okej, to było dobre.
Let's go!